Dzień dobry, Jan Piński i Tomasz Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiadamy o tym, o ujawnionym przez portal sport kropka p l liście, który podpisało dwudziestu dwóch prezesów związków sportowych wzywających Radosława Piesiewicza do rezygnacji ze stanowiska prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego. To jest listę wotum nieufności i wiszący w powietrze bunt. Jak tutaj teraz pojawiają się nowe doniesienia. Dokument, który skierowano do prezesa P K O L, zawiera szereg poważnych zarzutów, w tym brak transparentności finansowej, nadużywanie stanowiska do celów prywatnych oraz zaniedbywanie interesów sportowców. P K O L, którą ma ponad stuletnią tradycję, za pana rządów został sprowadzony do roli biura wątpliwej jakości promocji pańskiej osoby. Na, pod apelem podpisało się dwudziestu dwóch spośród dwudziestu siedmiu zgromadzonych na spotkaniu prezesów związków sportowych. Jeżeli Piesiewicz nie ustąpi, wzywacze są gotowi zwołać walne zgromadzenie i odwołać go większością dwóch trzecich. Decyzja o występowaniu w zastosowaniu apelu zapadła dwunastego lutego podczas spotkania prezesów związków sportowych z ministrem sportu Sławomirem Nitrasem. To ukłon w stronę. Po opuszczeniu przez ministra między prezesami wywołała się burzliwa dyskusja, której efektem było sformułowanie listu. To ukłon w stronę Piesiewicza, apelujemy, aby dla polskiego, dobra polskiego sportu ustąpił sam. I zarzuty. Brak transparentności, na co wskazuje raport Komisji Rewizyjnej P K O L. Nadużywanie stanowiska do celów autopromocji, opóźnienie w wypłacie premii dla sportowców, konflikty ze związkami sportowymi, na przykład ze Polskim Związkiem Kolarskim, niejasne umowy sponsorskie, które narażały związki na kary finansowe, zatrzymanie części środków sponsorskich zamiast ich pełnego przekazania na rozwój sportu. I tutaj list jest. Ja przeczytam. Kiedy został pan wybrany na stanowisko pre- prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego w kwietniu dwudziestego trzeciego roku, mieliśmy nadzieję, że będzie pan kontynuował drogę poprzedników, którzy upowszechniali idee oraz wartości olimpijskie w Polsce, a w centrum ich zainteresowania byli sportowcy. Obiecywał pan, że będziemy tworzyli Polski Komitet Olimpijski wspólnie, a czteroletnia kadencja da wszystkim ogromną satysfakcję z dokonań. Zamiast tego od miesięcy mamy jednak do czynienia z nadużywaniem stanowiska prezesa P K O L do celów osobistych oraz auto, autopromocją na tle najwybitniejszych polskich sportowców. Pragniemy przypomnieć panu, że P K O L powinien być strażnikiem idei olimpijskich, takich jak uczciwość, równość, solidarność, transparentność oraz zasada fair play. Fundamentem dla każdego prezesa P K O L powinna być karta olimpijska, zgodnie z którą rolą narodowych sportow- komitetów sportowych jest propagowanie fundamentalnych zasad olimpizmu, w szczególności w dziedzinie sportu i edukacji. Tymczasem P K O L, który ma na ponad stuletnią tradycję, za pana rządów został sprowadzony do roli biura wątpliwej jakości promocji pańskiej osoby. Nasz głęboki niepokój budzą wyniki postępowania wyjaśniającego przeprowadzonego przez prezydenta miasta stołecznego Warszawy w zakresie prowadzenia gospodarki finansowej komitetu. Organ nadzorujący ocenił, że gospodarkę finansową prowadzono z naruszeniem przepisów ustawy o prawo o stowarzyszeniach oraz statutem P K O L. Niepokój ten potęguje raport Komisji Rewizyjnej w P K O L, który jasno wskazuje na brak transparentności w Polskim Komitecie Olimpijskim. Czytamy w nim między innymi, że brak jest podstaw prawnych, które regulowałyby sposób i formę prawną określenia pana wynagrodzenia. Wynagrodzenia, którego nie pobierał żaden z pana poprzedników. Z raportu Komisji Rewizyjnej wynika, że umowy sponsoringowe, które zawierał pan z partnerem P K O L, a które de facto realizowały związki sportowe, nie były znane związkom, co narażało je na wysokie kary finansowe. Z tego samego raportu dowiedzieliśmy się, że P K O L przekazał polskim związkom pięćdziesiąt jeden procent wpływów sponsorskich, reszta pozostała w pańskiej gestii i służyła realizacji nieznanych nam celów. Czary gorczy przelał fakt nieprzekazania nam członkom zarządu raportu Komisji Rewizyjnej. To zgodę dowiadujemy się o ustaleniach organów P K O L, a nie od pana. Narusza to autorytet nie tylko naszej całej, na nasz, ale całej instytucji. Sposób zarządzania komitetem przez pana uderza w wizerunek P K O L i szeroko pojętego środowiska sportowego, co ma swoje konsekwencje e, finansowe. Wycofanie partnerów biznesowych to wyraz braku zaufania do pańskich działań oraz wynik wymienianych rozmieniania autorytetu P K O L na drobne poprzez działalność sprzeczną z kartą olimpijską. Spowodowało to też negatywne konsekwencje dla związków sportowych, które w wyniku braków środków od P K O L niekiedy musiały wstrzymać realizację części zadań. Zbliżamy się do połowy kadencji i po tym okresie pański, pana rządów oceniamy jednocześnie jednoznacznie negatywnie. Jesteśmy rozczarowani, że w centrum pana zainteresowań nie stoją sportowcy. Niedopuszczalne jest, że blisko pół roku toczyła się dyskusja wokół opóźnienia wypłaty premii finansowych, na jakie oczekiwali zawodnicy i trenerzy za swoje szczególne osiągnięcia na igrzyskach trzydziestej drugiej, trzydziestej trzeciej Olimpiady Paryż dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przypomnijmy, że za swoimi decyzjami spowodował pan głęboki kryzys we współpracy z Polskim Związkiem Kolarskim, co odebrało niektórym zawodnikom szansę na olimpijski start. W związku z brakiem jakiejkolwiek refleksji z pana strony i przede wszystkim brakiem perspektyw na poprawę obecnej sytuacji, my niżej podpisani wzywamy pana do ustąpienia ze stanowiska prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego dla dobra polskiego sportu i olimpizmu. Tylko pańska rezygnacja otworzy drogę do odbudowy autorytetu należnego P K O. No, powiem tak, no jest, jest to masakra. Przypomnijmy, że pan Piesiewicz to jest ten pan, no, e, e, to jest, e, no, e, ten pan, który miał Dudzie załatwić robotę. Tomku, zanim ci oddam głos, tylko przypomnę o Metatronie, który dzisiaj do państwa wyjeżdża, szanowni państwo. To jest drugi tom, jest i pierwszy tom. Oczywiście one są sprzedawane tylko i wyłącznie razem, bo ta książka jest jedną wielką całością, szanowni państwo. Podzieloną tylko na dwa tomy. Wynika to z faktu, że jest po prostu duża. I szanowni państwo, przypominam też o historii Ekspert, W dobrych kioskach, w dobrych empikach, na stronie hognot kropka p l, na stronie capitalbook kropka com kropka p l, gdzie są wszystkie nasze pozycje. Przypominam, że wydaliśmy audiobooka Sylwestra Latkowskiego Zabić Gliny, kto chroni morderców szefa policji. Polecamy na polskich platformach streamingowych, takich jak audiobook kropka p l, jak Legimi, jak Empik Go, jak Storytel. Tomku.
Szanowni Państwo, ten protego, pan, pan Piesiewicz, protegowany Dudy, który no, miał być autorem tego, żeby prezydent Duda miał jakieś zajęcie po zakończeniu swojej misji, że tak to nazwę, w M K O L-u, miał, ta misja spowodowałaby to, że utytułowani polscy sportowcy nie mieliby szans, między innymi pani Maja Włoszczowska. To się posunęło bardzo daleko. Pan, w stosunku do pana Piesiewicza, zarządu, czy tam innych ludzi, ja nie chcę tutaj nikogo oskarżać, no, zostało zgłoszone zwiadomienie do prokuratury, bo tam jakieś wyszły mm, olbrzymie nieprawidłowości w związku nawet z, ze sprawami vatowskimi. Jakieś mm, były wystawiane olbrzymie faktury vatowskie mm, na e, jakieś te mm, restauracje, które były, które były w, w tym budynku P K O L-u. Wiecie Państwo, doprowadziło to również do tego, że ta jego komitywa z Dudą doprowadziła do jakiegoś kuriozalnego działania Dudy, który mm, zawetował niezwykle ważną ustawę. De facto no, trafiła do Trybunału Konstytucyjnego. Mieliśmy pod koniec roku ten festiwal właśnie tych, tych działań Dudy i mm, Piesiewicza. Tak. Nowela, możemy czytać, bankier kropka p l, dwunasty, dwudziesty trzeci rok. Tak, miesiąc, tak. I to, to jest dzień przed Wigilią tutaj. dwudziesty czwarty rok, przepraszam. dwudziesty czwarty rok, dzień przed Wigilią. Prezydent Andrzej Duda skierował nowelizację ustawy o sporcie do Trybunału Konstytucyjnego. Wątpliwości prezydenta budzi sposób wybierania części nowych członków zarządów polskich związków sportowych oraz proponowane przez ustawodawcę kary. Chodzi o punkt o obligatoryjnym powiększeniu składu zarządów polskich związków sportowych o przedstawicieli sportowców lub kadry narodowej. Ich wyboru mieliby dokonywać sami zawodnicy kadry narodowej z pominięciem walnego zgromadzenia delegatów związków, czyli z pominięciem tak zwanych leśnych dziadków. Sportowcy chcieli mieć tam swoich kandydatów. Duda mówi, nie, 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 nie wolno. Sportowcy nie mogą reprezentować sportowców. Rozumiecie? Bo Piesiewicz się na to nie zgadzał, <laughs> bo by było to, to, co się de facto teraz stało. I dobrą ustawę e, wrzucił do pana Święczkowskiego zero siedem zgłoście, prawda? Już następcy pani Przyłębskiej, czyli na, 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 na jakąś wieczność, na to, żeby tam nic nie było. I on tam pisał i tłumaczyła to pani Paprocka, no, wspaniały prawnik, ona, ona poucza wszystkich najlepszych prawników w Polsce. Tak. Na tle kwestionowanej regulacji pojawia się istotna wątpliwość konstytucyjna. Czy stopień ingerencji ustawodawcy w kształtowanie struktury organizacyjnej Polskiego Związku Sportowego nie jest nadmierny? No nie, no nadmiernie. Piesiewiczowi przeszkadzają. I czy nie negując potrzeby wprowadzania czynnika profesjonalnego w strukturze władzy zarządzającej Polskiego Związku Sportowego, nie można tego rezultatu osiągnąć w sposób mniej inwazyjny? No jaki? Jaki? No po prostu ludzi, którzy się znają również, żeby też mieli prawo się wypowiadać, rozumiecie? To taki właśnie język Dudy jest. Czytamy w komunikacie zamieszczonym na stronie prezydenta R P. Ponadto wątpliwości prezydenta budzi, R P budzi wprowadzenie przez ustawę bezwarunkowa sankcja za niewypełnianie przez Polski Związek Sportowców, Sportowy obowiązków posiadania w składzie zarządu i, organi kontro-, i organu kontroli wewnętrznej o określonym ustawowym parytecie płci, obligatoryjno, obligatoryjnego członka zarządu w osobie zawodnika kadry narodowej. Czyli tak, po pierwsze nie kobiety i po drugie nie musi być tam ktoś, kto jest z kadry narodowej. <laughs> Ludzie, Duda to wysyła i mówi, że nie, tak nie może być, bo to no, narusza interesy pana Piesiewicza. I teraz, tak już nie będę więcej tych bzdur czytał, bo to szkoda naszych pieniędzy, które mm, idą na kancelarię Dudy i na tych prawniczków, o tak to ładnie powiem, czy prawniczątek, którzy piszą te różnego rodzaju dyrdymały, ale krzywdzą, bo skrzywdzono również kobiety, kobiety sportsmenki, które na przykład były w ciąży, są w ciąży, bo tak powylewano dziecko z kąpielą, porobiono bardzo dużo problemów. Odpisała ostatnio pani Maja Włoszczowska, nasza e, świetna zawodniczka, kolarka, mm, Dudzie, że Duda nie rozumie nawet, jak wygląda ta funkcja w M K O L-u. On, on nie rozumie tego, gdzie chciał iść, na jakich zasadach. On, on, on sobie nie zdaje sprawy. On po prostu porozmawiał sobie z, z panem Piesiewiczem. Więc zresztą, wiecie Państwo, świetnie pokazuje redaktor Tomasz Wiejski te zegarki Piesiewicza. Tak, jakbyście porównali z zegarkami Nowaka, to powiem, <laughs> że nie wiem, czy on, czy, czy on jest, ma obowiązek zgłaszać to, czy nie ma obowiązku. Jak te jego dyskusje na temat pracy małżonki, która dostała od razu pracę w, w banku, później o tym, że ona oczywiście jest straszona, gnębiona. Także, wiecie Państwo, ten wywiad telewizyjny to praktycznie już pogrążył w T V N dwadzieścia cztery, pogrążył pana Piesiewicza, ale nie, Duda brnął dalej. I to jest Ja już nie mówię panu Piesiewiczu, bo za chwilę oni wszyscy zapomnią, o, zapomną. Koledze Sasina, prawda? Kumplu Sasina, którego Sasin nagle, tylko dlatego, że mm, się znali, yy, wziął go, zrobił szefem P K O L-u. On tam przyszedł i pokazał, będziecie ze mną, to będzie, to będzie kasa. Bo mój kumpel trzyma spółki Skarbu Państwa. I jak on sobie mówi, co chce, no to, to tak, tak to wygląda. No i później, później tego już nie ma. I mm, dawniej, dopóki był PiS, dopóki PiS miał wszystko, w, z prokuraturą włącznie, no to ten układ funkcjonował. Teraz już nie i tam, tam po prostu są różne bardzo ważne problemy. I szefowie tych związków sportowych tłumaczą, no chłopie, odejdź, daj spokój, daj nam normalnie funkcjonować, nie, nie dręcz polskiego sportu. No pewnie znając życie, tak jak każdy człowiek z tamtej strony, będzie trzymał się pazurami, no bo bez tego,
Każda, każda to jest wypłata, każda.
be, Janku, bez tego kim on będzie? Kim oni będą bez tego? Rozumiecie Państwo? I to jest, to jest tylko to. A Duda, który musiał u niego szukać wsparcia, <laughs> żeby później znaleźć pracę, później dostał jeszcze, no nie, no to, to, wiecie Państwo, ja uważam, że prezydent Andrzej Duda to jest naprawdę świetne ogniwo, jeżeli chodzi o naszą stronę. O naprawdę świetny destruktor. Zobaczcie. Z panem Piesiewiczem pan Piesiewicz pada. Po, tam gdzieś chciał roboty. Chciał roboty, chciał roboty, czy ewentualnie miał propozycję korupcyjną od tutaj z kanału, z kanału Zero. Mazurek mu ewidentnie powiedział, że tutaj u nas może, może pracować. Ja nie wiem, jak będzie kanał Zero funkcjonował teraz po tym blamażu, po tej klęsce, gdzie tam ludzie nie przyszli, wiecie, i to może być coraz, coraz słabiej. Także może by Duda poszedł do Kaczyńskiego teraz, teraz pracować. Panie Duda, pan się dogada z powrotem z Jarosławem, pan powie, że pan, pan robotę, że pan załatwił. Pan jest świetny, naprawdę. Ciach. Pan pokazał. No, Piesiewicz do widzenia, od razu. Dwa miesiące. Stanowski jeszcze szybciej, bum. To jak, jak to idzie w takim tempie, jakby pan Jarosława dostał robotę, to może następnego dnia by było pozamiatane. <laughs> Także patrz, to, to mi, naprawdę to mi się bardzo podoba. Pan tę umiejętność ma. Tak. Gdzie pan pójdzie, to po prostu zostaje pan osobą zgliszcza. To jest ciekawe, no. No ale nie, panu zostało jeszcze trochę do tego szóstego sierpnia. Wytrzymamy. Nie wytrzymamy, tak. To jest wstyd. To jest, Janku, to jest, szanowni Państwo, to jest naprawdę wielki wstyd. I co dalej z tą ustawą jednego pana, którego pan Żulczyk określił, tak jak określił, yy, i krzywda tylu sportowców. Tak.
Szanowni Państwo, Zacznijmy, już na, a w zasadzie zakończmy. No ja to tylko jeszcze raz przypomnę. Metatron dwa i jeden. Naprawdę warto, szanowni państwo, najlepsza książka pana pułkownika, chociaż, chociaż może mógłby pewnie bezczelnie odpowiedzieć, jak to on, że najlepsza jeszcze przed nim. Natomiast oprócz tego,
Dowcipnie, Janku, nie bezczelnie, to, to nie.
natomiast nie, natomiast no, trzeba przyznać, że ma dar opowieści i jak powiedzieć, nie jest skromny, ale ja miałem kiedyś takiego jednego, nazwijmy to, starszego kolegę, który mówił, że skromność jest oznaką niekompetencji, no więc to tak, to tak podchodził do tego. Natomiast Mistrzowie Kłamstwa w dobrych, no w zasadzie nawet w dwóch tylko miejscach u nas, a w zasadzie w trzech, bo jeszcze jest na Puławskiej jedenaście. W naszej zaprzyjaźnionej księgarni Mistrzowie Kłamstwa, szanowni państwo, szpiegowskie historie dwudziestego wieku, Mirosław Szczerba, Baza, Sekrety Tajnej Służby Watykanu i przypominam o książce mojego syna z opowiadaniami dla dzieci. Jeżeli lubicie, lubiliście historię Roalda Dahla, to te opowiadania zilustrowane, podobnie jak Dahl ilustrował swoje książki, mogą przypaść waszym dzieciom do gustu. Tomku.
Panie Jarosławie, pan Jarosław po siedemnastej trzydzieści tutaj piszą, że te rugowanie to teraz zły moment, żeby o tym mówić. Newsweek. Nowogrodzka ma pretensje. I cytat. To zły moment, żeby o tym mówić. Wydaje mi się, że ten zamach stanu ogłoszony przez prezesa Trybunału Konstytucyjnego Bogdana Święczkowskiego nie jest smak PiSowi. Oni nie chcą tego zamachu. Oni chcą mówić o Karolu Nawrockim, który uratuje Polskę. I tak dalej, i tak dalej. I tam tutaj mamy, mamy w tym artykule po prostu jasne stanowisko, że pan Jarosław Kaczyński ruga swoich posłów i jest już zły, kiedy w dalszym ciągu no, mówi się o tym, no, no, tym staniku wyjątkowym. No, no, no nie, no nie wypaliło, już nie. Teraz przyjedzie Trump i, i Trump po prostu Jarosława namaści i Jarosław na białym kocie tutaj zwycięży i, i to teraz jest obowiązujące, a nie jakiś tam stanik zero siedem zgłoś się jakichś dwóch panów, w tym jeden się ze, mm, przestraszył i oddał akta. Także no nie, to już nie to, nie to już inna narracja jest i, i nie, nie wolno tak mówić. Tak po prostu jest, panie Jarosławie, rozumiemy, to jest prawda czasu, prawda ekranu. Ja pamiętam, kiedyś było takie Mosfilm, tak, tak. Takie, do szkoły żeśmy chodzili i pilnowali, żeby nikt z sali nie uciekł. Były takie rzeczy, pamiętam, nas, brano nas na różne takie, takie filmy. Tak, taka pani z panem się kręciła z taką gwiazdą, pamiętam. Kazali oglądać na siłę.
Tak, tak, tak. No, ale człowiek zawsze, zawsze umiał uciekać, tak. To było, to było dobre. Panie Jarosławie, my przyjmujemy tę pana narrację, tak, no to niedobrze o tym mówić. Teraz pan zwycięży razem z Trumpem, który pana zauważa we wszystkich, we wszystkich pana swoich w ogóle przemówieniach i w ogóle w tym, że będzie zmieniony świat. No to pan jako jeden z tych najmądrzejszych ludzi na świecie niewątpliwie tam zajmuje poczytne miejsce. Do więzienia, panie Jarosławie, niech pan się obudzi już, bo, bo to już trzeba będzie wstawać o szóstej. Do, do widzenia, panie Jarosławie. Do